Witam wszystkich bardzo serdecznie, a w szczególności witam wszystkie raki. Raczki słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej właśnie dla Waszego znaku, dla raka, na czerwiec 2021 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu? Aż od 2 czerwca do 26 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, będzie w Waszym znaku, czyli w raku. Wenus w raku czuje się bardzo dobrze. Wenus w raku uaktywnia zdolności artystyczne, empatię, uczucia. Chce kochać i być kochana. Więc taki miesiąc nastawiony na relacje, na potrzebę bliskości, uczuć, na świat duchowy nastawiony. 21 czerwca Słońce wchodzi do raka, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę. Będziecie w swojej energii. To jest bardzo ważne, będziecie czuli się bardzo dobrze, będziecie wzmocnieni, będziecie napawali się swoją energetyką. Do 10 czerwca jeszcze Mars, planeta energii, planeta działania, również jest w waszym znaku. Więc tutaj bardzo duży nacisk położony na relacje, na partnerstwo, na rodzinę, na empatię, pomaganie innym ludziom, na opiekowanie się innymi. Tutaj dużo możecie zrobić dla innych, ale również dla siebie. No i przede wszystkim Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji, rozwoju, cały czas jest w rybach, w trygonie do waszego znaku, czyli w bardzo korzystnym aspekcie. Tak jak powiedziałam, do 2 czerwca Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do raka. To znaczy, że wy będziecie czuli się ze sobą bardzo dobrze, będziecie wiedzieli, co zrobić, żeby sprawić sobie przyjemność, żeby poczuć się dobrze, żeby Postarać się czuć emocje, czyli spotkania z innymi ludźmi, być może oddanie się jakimś swoim pasjom, jakimś artystycznym zdolnościom, ezoteryce. Czas poświęcony sobie i opiekowanie się sobą, ale również czas z rodziną. 3 czerwca Słońce, które jest jeszcze w Bliźniętach, czyli u Was, dotyczy spraw ukrytych przed innymi. Być może coś tutaj planujecie. Odpoczywacie, na przykład pisząc, pracując nad czymś, planując coś. Słońce w tym dniu ustawia się w trygonie do Saturna. W trygonie, czyli w bardzo korzystnym aspekcie. Saturn, planeta karmy, planeta naszych ambicji, również doskonały strateg. Czyli tutaj możecie coś wymyślić, coś zaplanować, co przyniesie Wam zyski na lata. Może to być coś nowego, jakieś nowe pomysły, nowe projekty. Być może będziecie siedzieli, pisali, planowali. Na razie nie będziecie jeszcze o tym mówili innym, ale to jest coś, za co ludzie będą chcieli Wam płacić. Być może coś, dzięki czemu możecie starać się o jakieś dofinansowanie, dotacje, pieniądze od innych tutaj. Więc bardzo korzystny dzień. I 4 czerwca Wenus, planeta miłości, przyjemności, również finansów, która jest w Waszym znaku, ustawia się w świetnym aspekcie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju, rozrostu. Więc tutaj może być dzień, kiedy na przykład się zakochacie, dzień, kiedy rozpoczniecie jakąś naukę, jakieś kursy, szkolenia, będziecie chcieli iść do przodu. Być może pomyślicie o wyjeździe za granicę. Coś, co spowoduje, że poczujecie się świetnie, możecie się zakochać, poznać kogoś, jakąś miłość. Świetny dzień dający duże szanse i możliwości. Lecz już na drugi dzień, 5 czerwca, uważajcie, ponieważ jest to trudny dzień. Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, współpracy z innymi, również handlu, biznesu, ustawia się w bardzo trudnym aspekcie do Neptuna, planety iluzji, planety w tym przypadku, jeżeli jest w kwadraturze, również miłości, ale to może być taka sytuacja, że ktoś może nas łatwo oszukać. Tutaj Możemy sobie uświadomić, że na przykład to, w co wierzyliśmy, to, czego się nauczyliśmy, to, co myśleliśmy o świecie, tak naprawdę nie jest dla nas dobre. Tak naprawdę być może trzeba zmienić to myślenie, bo to nas nie prowadzi do niczego dobrego. Powoduje, że my czujemy się źle. Nie wiem, wpadamy w jakieś negatywne myślenie, w stany depresyjne. Tutaj trzeba zmieniać ogląd świata. Również podczas tego dnia, 5 czerwca, Mars, planeta energii, działania, który jeszcze jest w raku, ustawia się naprzeciw Plutona, planety transformacji, planety zakończeń, planety przeznaczenia. U Was bardzo mocno to dotyczy również relacji partnerskich, współpracy z innymi ludźmi. No, może to być dzień, w którym uświadamiacie sobie różne trudne dla Was sytuacje. Docierają do Was, że na przykład czujecie, że trzeba z czegoś zrezygnować, bo to jest dla Waszego dobra. 10 czerwca odbywa się nów z obrączkowym zaćmieniem Słońca w Bliźniętach. U Was bardzo mocno dotyczy to Waszej podświadomości, spraw ukrytych przed innymi. Podczas nowiu różne sprawy mogą wychodzić na jaw. Jest to dzień takiego kryzysu, takiej konfrontacji z samym sobą. Coś sobie możecie mocno uświadomić, tak? Nie wiem, być może na przykład, jeżeli byliście w związku jakimś ukrytym przed innymi, uświadomicie sobie, że trzeba to pożegnać, zakończyć, bo to nie ma przyszłości na przykład. Może wyjść to na jaw, tak? Dociera podczas nowiu, będzie docierała do Was prawda o Was samych i prawda o tym, że na przykład z czegoś trzeba zrezygnować, tak? Bo to mi nie służy, to powoduje, że ja się zapadam, że ja nie czuję się dobrze psychicznie, tak? Że czuję się załamany, że to mnie ściąga w dół, że trzeba coś zakończyć. Podczas nowiu Słońce, Księżyc i również Merkury, planeta komunikacji, wszystkie te trzy planety są w trudnym aspekcie do Neptuna, który mówi o tym, w co wierzyliście, o tym, czego się nauczyliście, co było dla was prawdą. A teraz zobaczycie, że to tak naprawdę wam nie służy, że trzeba od tego odchodzić. Być może tutaj taki rozwój duchowy wam pomoże, pójście w ezoterykę. No to jest dość trudny dzień, tak?
11 czerwca Mars, planeta energii, sposobu, w jaki działamy, sposobu, w jaki dążymy do tego, czego pragniemy, wchodzi do Lwa. Czyli Mars wchodzi do swojej energii, do energii ognia. Mars w Lwie czuje się bardzo dobrze. Tutaj zaczyna uaktywniać u Was sposoby zarabiania pieniędzy, Wasze wartości. Czyli będziecie chcieli zarabiać w ten sposób, żeby być zauważonym, żeby być docenionym. Będziecie chcieli, wartością dla Was stanie się to, że inni Was zobaczą. Będziecie tego pragnęli, będzie to dla Was ważne. Tu jest rozmach, tu jest kreowanie nowych pomysłów, to jest pójście z odwagą za tym, co powoduje, że ja czuję się zauważony i ważny. Więc tutaj wykorzystajcie, bo to jest taki sposób, dzięki któremu możecie zarobić pieniądze, podnieść swoje poczucie wartości, więc warto z tego skorzystać. <clears throat> 13 czerwca Wenus, planeta miłości, finansów, która jest w raku, czyli w waszym znaku, pomaga wam się wyrażać, pomaga wam czuć się dobrze ze sobą, sprawiać sobie przyjemność, luksus. Ustawia się w korzystnym aspekcie sekstylu do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności. Tutaj bardzo dobry czas, żeby pójść w social media, pokazać się w internecie, poznać nowych ludzi, zacząć współpracę z ludźmi myślącymi oryginalnie, otwartymi na świat, którzy pokazują nam inne myślenie. Więc to może bardzo Was zmienić, bardzo mocno na Was wpłynąć. Możecie również w tym dniu poznać kogoś ekscytującego wśród swoich znajomych, przyjaciół, kto zawróci Wam w głowie. To jest coś nowego, nowa miłość, nowa relacja, nowa przyjaźń. Bardzo ekscytująca. Taki mocno romansowy ten miesiąc dla Was. 14 czerwca kolejny trudny dzień, ponieważ Słońce, które jeszcze jest w Bliźniętach, czyli u Was, Wy potrzebujecie w tym miesiącu takiego odpoczynku, wyciszenia, zastanowienia się, czego ja chcę, czego ja pragnę, zaplanowania swojej przyszłości, przemyślenia pewnych spraw. I podczas tego dnia Słońce ustawia się w trudnym aspekcie do Neptuna. Znowu ten światopogląd, moje sposoby myślenia, czy to, w co ja zawsze wierzyłem, jest zgodne z prawdą.
Tym bardziej, że podczas tego dnia, czyli 14 czerwca, uściśla się druga w tym roku kwadratura Saturna do Urana, czyli Saturn tradycja, Uran nowoczesność. Starcie starego z nowym, tradycji z nowoczesnością. U Was dotyczy to realizacji Waszych marzeń, ale również takich blokad emocjonalnych. Wy możecie, jakby cały rok jest u Was <clears throat> w energii takiego pozbywania się własnych ograniczeń, zmiany swojej podświadomości, uwalniania się od lęków, praca nad sobą. Również tutaj uwalnianie się od ograniczeń, jeżeli chodzi o pieniądze od innych. Czyli wy będziecie chcieli iść na swoje, iść we własną działalność, robić coś, co sprawia, że jesteście wolni, niezależni. Jakby cały rok jest u was w takiej energii. Bardzo korzystne dla was jest poznawanie nowych ludzi, współpraca z innymi, łączenie się w grupy. To wam daje siłę i pomaga uwolnić się od takich ograniczających przekonań i pomaga wam ustanawiać nowe sprawy, w które wierzycie. 20 czerwca Jowisz, planeta szczęścia, rozwoju, ekspansji, wchodzi w retrogradację. Jowisz jest w rybach. U was, tak jak powiedziałam, dotyczy waszego światopoglądu, ale również kontaktów z zagranicą. Jowisz, będąc w rybach, a będzie tam jeszcze do 28 lipca, jest w trygonie do waszego znaku. Czyli bardzo korzystny aspekt. Wy możecie bardzo dużo się nauczyć. To jest u was wszechstronny rozwój. Jowisz, cofając się, pokazuje wam wasze możliwości i jakby będzie Jowisz cofał się w rybach do 28 lipca, a później wejdzie z powrotem do wodnika i będzie w retrogradacji aż do 18 października i dopiero później ruszy do przodu, żeby następnie w grudniu po raz kolejny wejść do ryb. To jest dla was czas takiego zastanowienia się, w którą stronę chcę iść, czego się chcę nauczyć, jak się chcę rozwijać. U was jest to połączone jakby z waszą podświadomością, z waszymi przekonaniami, być może z uwalnianiem się z jakichś ograniczeń jeszcze zakorzenionych w dzieciństwie, czy z pokolenia na pokolenie, dotyczący również strefy bardzo dużej transformacji, by tak naprawdę teraz możecie umrzeć i odrodzić się na nowo. W zupełnie innej, nowej energii. Wykorzystajcie ten czas na pracę nad sobą, na zastanowienie się nad swoimi poglądami, na to, czy to, w co ja wierzę i to, co myślę o świecie, tak naprawdę jest dla mnie dobre. Ten czas wyciszenia jest Wam bardzo potrzebny. Ten Merkury, który jest w Bliźniętach przez cały ten czas, prawie 2 miesiące, bardzo mocno pokazuje, żebyście wyciszyli się i zastanowili nad tym, co jest dla Was dobre, czego potrzebujecie, w którą stronę chcecie iść. 21 czerwca Słońce wchodzi do Raka, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę. Wchodzicie w swoją energię. Tak jak powiedziałam, w tym miesiącu będziecie mogli bardzo mocno zaakcentować siebie, swoje talenty, swoją zmysłowość, również swoją empatię. Ludzie będą Was czuli. W tym dniu również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w korzystnym aspekcie do Neptuna, planety miłości. Tutaj możecie się zakochać, możecie nauczyć się czegoś nowego, co Was zafascynuje i zmieni Wasze życie. Być może postanowicie pomagać innym w jakiś sposób, wykorzystując swoje talenty, na przykład zajmując się ezoteryką, pracą z energiami, duchowością, leczeniem czyjejś duszy. Mocno mogą się uaktywnić te zdolności w tym miesiącu dla Was. I 22 czerwca Merkury, planeta komunikacji, myślenia, biznesu, interesu, współpracy z innymi, wychodzi z retrogradacji, więc możecie zacząć wychodzić z waszymi pomysłami, planami i działać. Tym bardziej, że na drugi dzień, 23 czerwca, Słońce ustawia się w trygonie do Jowisza. Słońce, czyli co, czego ja chcę, czego ja pragnę, co sprawia mi przyjemność, co sprawia, że ja czuję się, że wyrażam siebie. Ustawia się w trygonie do Jowisza, czyli uczę się czegoś nowego, idę w duchowość, pracuję nad swoimi emocjami, nad kontaktem ze sobą. To bardzo korzystnie na mnie wpływa. Mogę się czegoś nauczyć, co zmieni całkowicie moje życie. 24 czerwca odbywa się pełnia księżyca w Koziorożcu.
U Was dotyczy Was i Waszych relacji, relacji z innymi ludźmi. Pełnia ma dość dobre aspekty, ponieważ Księżyc, który jest w Koziorożcu, jest w korzystnym aspekcie sekstylu do Jowisza, czyli jakby te relacje partnerskie może się okazać, że poznaliście kogoś, że uświadamiacie sobie. Słońce w trygonie do Jowisza, Księżyc w sekstylu do Jowisza. Czyli być może łatwość taka zmiany poglądów dotyczących partnerstwa, uświadomienie sobie, że moja współpraca, moje partnerstwo, tutaj bardzo duże transformacje i zmiany u Was w tym zachodzą, ponieważ macie Plutona, który podczas pełni ustawia się naprzeciw Wenus, właściwie Wenus naprzeciw Plutona, czyli taki czas na przykład łatwości zakończenia jakiejś współpracy czy jakiegoś związku, pójścia za tym, co ja kocham, za tym, co jest dla mnie dobre. Takie zakończenie pewnych spraw, ale w korzystny sposób dla siebie. 25 czerwca również Neptun, planeta miłości, planeta wyższego myślenia, zdolności artystycznych, inspiracji, zaczyna wchodzić w retrogradację i też daje czas <clears throat> Wam szczególnie na zastanowienie się nad tym, w co ja wierzę, nad tym, czego ja się uczę, czy to, czego się nauczyłem, jest dla mnie dobre, czy to prowadzi mnie w stronę rozwoju, w stronę duchowości, w stronę spełnienia. I 27 czerwca Wenus wychodzi z waszego znaku i wchodzi do Lwa, podążając za Marsem i również uaktywnia sposoby zarabiania pieniędzy, wasze wartości, czyli ja chcę zarabiać, chcę, żeby inni mnie dostrzegali, chcę się czuć ważna, chcę się czuć atrakcyjna i zauważana. Kochane raki, miesiąc dla Was taki mocno inspirujący, miesiąc szans, w których możecie wykorzystać mocno swoje talenty, pokazać je innym, wykreować siebie, uświadomić sobie wiele spraw, które być może nie są dla Was łatwe, ale z których trzeba zrezygnować. Ten nów może również Wam pokazać na przykład, że to jest dobry czas na uświadomienie sobie, że trzeba z czegoś zrezygnować, na przykład z jakiegoś nałogu, tak? Tu chciałam jeszcze o tym powiedzieć.
Chciałabym podziękować Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za każdy komentarz. Dziękuję Wam serdecznie. Widzę, że słuchacie mnie, oglądacie. Jestem bardzo z tego zadowolona. Mam nadzieję, że komuś to pomaga. Jeżeli ktoś z Was chciałby poznać siebie bardziej, zainspirować się tym, poznać swoje talenty, poznać swoje mocne, słabe strony, w którą stronę warto iść, co nam daje szansę tego, że możemy zarobić pieniądze, jakie są nasze zdolności, w jaki sposób możemy je wykorzystać. Zapraszam Was, piszcie na maila, na konsultację astrologiczną do mnie. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę wspaniałego miesiąca i oczywiście wszystkim, którzy mają w czerwcu urodziny, wszystkim rakom, wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.